Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj tydzień przed ciszą wyborczą, żeby porozmawiać o tym, co wydarzy się piętnastego października i jak te decyzje, które podejmiemy piętnastego października przy urnach wyborczych, będą oddziaływać na naszą rzeczywistość przez kolejne lata. Prawo i Sprawiedliwość od momentu, kiedy objęło rządy w dwa tysiące piętnastym roku, konsekwentnie pokazuje, że stawia na bezpieczeństwo Polaków. Na bezpieczeństwo szeroko rozumiane. To związane z bezpiecze-, bezpieczeństwem energetycznym. Przez ostatnie lata stworzyliśmy infrastrukturę, która ma nas uniezależnić od wschodnich surowców, od wschodnich źródeł energii, stworzyć nam możliwość bycia państwem suwerennym, tak aby w razie kryzysów każdy Polak miał poczucie, że jest zabezpieczony energetycznie, ma dostęp do prądu, ma dostęp do ciepła i sam czuje się bezpiecznie. Mówiliśmy i pokazywaliśmy, że działamy w kontekście poprawy bezpieczeństwa publicznego. Przez ostatnie lata odtwarzaliśmy posterunki policji, skutecznie remontowaliśmy, modernizowaliśmy komendy Państwowej Straży Pożarnej i remizy Ochotniczych Straży Pożarnych. Wzmacnialiśmy służby mundurowe, przekazując gigantyczne środki na sprzęt, na wyposażenie, na infrastrukturę. Mówiliśmy i pokazywaliśmy, że dbamy o bezpieczeństwo socjalne Polaków, bezpieczeństwo rodzin, zarówno dzieci, rodziców, jak i seniorów. Podejmowaliśmy działania związane z umocnieniem i gwarancją polskiej waluty. Konsekwentnie wskazywaliśmy, że sprzeciwiamy się przyjmowaniu waluty, waluty europejskiej. Kryzys gospodarczy, kryzys energetyczny w ostatnim czasie, napaść wojny, napaść Rosji na Ukrainę również pokazał, że w tym aspekcie również mieliśmy rację. To również bezpieczeństwo militarne. Od kilku lat konsekwentnie odbudowujemy Wojsko Polskie, Armię Polską, wzmacniamy zarówno na wschodzie, odtwarzając zlikwidowane przez naszych poprzedników jednotki wojskowe, ale też zakupując sprzęt, który ma służyć obronności naszego, naszego państwa. To również bezpieczeństwo związane z kontrolą naszych granic. Postawiliśmy zaporę na polsko-białoruskiej granicy wtedy, kiedy wiedzieliśmy, że ze strony wschodniej za inspiracją Rosji białoruski dyktator szykuje atak na polską granicę, na zewnętrzną granicę Unii Europejskiej. Te wszystkie aspekty bezpieczeństwa można by jeszcze wymieniać. Zwracamy uwagę również na to, że bezpieczeństwo gospodarcze, którym szczycimy się, rozwój gospodarczy, poprawa warunku bytowego Polaków, obniżenie Tych niechlubnych czternaście przecinek cztery procent poziomu bezrobocia w skali kraju do pięciu procent poziomu bezrobocia za czasów Prawa i Sprawiedliwości, to również bezpieczeństwo Polaków związane z ich funkcjonowaniem na co dzień. Ale mówimy też o bezpieczeństwie regionu. Nasz region był białą plamą na mapie inwestycyjnej Polski. Tutaj bardzo często, kiedy spotykaliśmy się z mieszkańcami przed dwa tysiące piętnastym rokiem, słyszeliśmy o tym, że czują się pomijani, że czują się gorsi, czują się wykluczeni i czują, że państwo odwróciło się do nich plecami. Zmieniliśmy to. Dzisiaj nasz region jest jednym wielkim placem budowy. Rozwiązujemy problemy, których nie udało się rozwiązać naszym poprzednikom z Platformy Obywatelskiej i P S L u. Budujemy drogę S jedenaście. Pierwszy odcinek został oddany do użytku całkiem niedawno. Wiem, że mieszkańcy naszego regionu już z niego korzystają i bardzo sobie chwalą te rozwiązania, czekając na to, kiedy zaczniemy realizować kolejne odcinki, a prace nad tymi kolejnymi odcinkami już się toczą. W ostatnim czasie również mocno w Szczecinku został wsparty Szpital Szczecinecki, szpital powiatowy. Gigantyczne środki trafiły i na S O R, na O J O M, na oddział pediatryczny, oddział ginekologiczno-położniczy. Dzięki temu mogliśmy zmodernizować te, te, te oddziały. Jednocześnie w, ze wsparciem środków rządowych powstało Centrum Zdrowia Psychicznego, a to nie koniec. Będziemy dalej kierować kolejne środki, wszystko po to, aby również to bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego regionu było zapewnione. Dworzec Szczecinecki dzięki staraniom rządu Prawa i Sprawiedliwości został przekazany zgodnie z prośbą lokalnego samorządu w ręce miasta, a wraz z tym środki, o które wnioskował burmistrz miasta, ponad trzynaście milionów złotych. Dzisiaj remont tego zabytku odbywa się, śmiem powiedzieć, że wyłącznie dlatego, że rząd Prawa i Sprawiedliwości podszedł do tego tematu poważnie, rozwiązując problemy, których nie umieli rozwiązać nasi, nasi poprzednicy. Mówiłam o wsparciu Ochotniczych Straży Pożarnych w postaci dofinansowania remiz, re-, remontów remiz, ale to też po raz pierwszy stworzyliśmy ustawę, która jest przeznaczona wyłącznie dla druhów ochotników, jakby pokazując, że nie tylko mamy dla nich słowo dziękuję za ich poświęcenie, za ich służbę, ale że to nasze dziękuję ma wymiar konkretny w postaci legislacyjnej i w postaci finansowej. Dzisiaj, kiedy spotykamy się z Pol-, z Polakami, rozmawiając w trakcie kampanii wyborczej o przyszłości, o programie Prawa i Sprawiedliwości, Oni to widzą i za to dziękują, ale jednocześnie zwracają nam uwagę na jeden aspekt, na zagrożenie bezpieczeństwa, którego obawiają się w kontekście działań Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego i Paktu Migracyjnego. Dzisiaj Polacy, a szczególnie Polki, z którymi mam okazję i przyjemność i zaszczyt spotykać się wtedy, kiedy roznoszę ulotki, wtedy, kiedy pan kandydat na senatora Andrzej Jakubowski spotyka się z mieszkańcami, słyszymy, że Polacy, Polki boją się, że przyjdzie kiedyś taki rząd, który wyrazi zgodę na pakt migracyjny i że obrazki, które znamy z telewizji, z ulic szwedzkich, francuskich, niemieckich, z Lampedusy, będą rzeczywistością Polaków w naszym kraju. Dopóki rządzi Prawo i Sprawiedliwość, nie będzie na to zgody. My pokazaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy obejmowaliśmy rządy, wycofując się z decyzji naszych poprzedników o zgodzie na nielegalną migrację, na, na nielegalnych migrantów, pokazaliśmy, że nie boimy się gróźb ze strony Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, nie boimy się szantażu, nie boimy się również kar, które zapowiadają. Dzisiaj w pakcie migracyjnym, który przecież całkiem niedawno, bo został przyjęty decyzją ambasadorów przy sprzeciwie Polski między innymi, jest napisane o solidarności, mówi się o solidarności, mówi się o dobrowolności, ale tych zapisów nie znajdziecie Państwo w pakcie migracyjnym. Pakt migracyjny mówi jasno, że albo przyjmujemy migrantów, albo płacimy. Nie ma innej drogi. I na to nie możemy się zgodzić. Nie możemy postawić na szali bezpieczeństwa Polaków tylko po to, aby zostać poklepanym po plecach przez tych, którzy ten problem migracji nielegalnej w Europie stworzyli i którzy nie chcą już dzisiaj ponosić konsekwencji swoich działań, swoich decyzji i chcą te konsekwencje przerzucić na nas, przerzucić na Polskę, przerzucić na Polaków. Jeszcze parę tygodni temu nasza opozycja, Platforma Obywatelska, Trzecia Droga, P S L, mówili, że dlaczego w referendum chcecie pytać Polaków o migrację, przecież to nie jest problem, są ważniejsze problemy. Dzisiaj o pakcie migracyjnym dyskutuje na Radzie Europejskiej, dyskutują premierzy państw Europy, ambasadorzy przyjęli już pakt migracyjny. O tym pakcie dyskutuje cała Europa i dyskutują Polacy na ulicach. To pokazuje, że znów Prawo i Sprawiedliwość miało rację. Znów wtedy, tak, kiedy mówiliśmy, że należy wystrzegać się współpracy z Rosją, mówiono, że jesteśmy rusofobami, że straszymy Polaków Rosją, mieliśmy rację. Wtedy, kiedy mówiliśmy, że nielegalna migracja jest zagrożeniem, mieliśmy rację. Dzisiaj też mamy rację. piętnastego października to ten moment, kiedy Polacy będą decydować o tym, jakie decyzje zapadną również w kontekście naszego bezpieczeństwa, również w kontekście przyjmowania migrantów do naszego kraju, nielegalnych migrantów. Tak jak powiedziałam, Prawo i Sprawiedliwość nie wyrazi zgody na pakt migracyjny, nie zgodzi się na przejmowanie odpowiedzialności za decyzje innych państw i karanie Polaków za to, że od początku sprzeciwiali się przemytowi nielegalnej migracji i że od początku wskazywaliśmy, że problemy należy rozwiązywać na miejscu, a nie ściągać je do Europy. Ale żebyśmy mogli to zrobić, potrzebujemy Państwa głosu. Potrzebujemy, abyście piętnastego października zagłosowali za Prawem i Sprawiedliwością, za listą numer cztery. Ja osobiście proszę, abyście poparli numer trzy na liście Prawa i Sprawiedliwości Małgorzatę Golińską, ale proszę również, abyście oddali głos na naszego kandydata do Senatu, na Andrzeja Jakubowskiego. My po ostatniej kadencji szczególnie widzimy, jak ważna jest współpraca pomiędzy Sejmem i Senatem. Jak ważne jest, aby wartości, które pre- prezentują posłowie w parlamencie, były spójne. Abyśmy głos, który przedstawiamy Polakom, aby ten głos był jednolity. Wczoraj premier i prezydent jasno wypowiedzieli się, że zgadzają się do, co do polityki e, prowadzonej z, przez polski rząd w kontekście paktu migracyjnego i sprzeciwu wobec nielegalnej migracji. Potrzebujemy takiego samego głosu w Senacie. Dlatego potrzebujemy w Senacie takich ludzi jak Andrzej Jakubowski. Potrzebujemy, aby te wartości były obecne w przyszłym polskim parlamencie. Od tego zależy przyszłość Polaków, od tego zależy nasze wspólne bezpieczeństwo. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, chciałbym się przedstawić. Nazywam się Andrzej Jakubowski. Jestem kandydatem Prawa i Sprawiedliwości do Senatu, okręg sto. Dla przypomnienia miasto Koszalin w prawach grodzkich, powiat koszaliński, powiat sławieński i powiat szczecinecki. Mam za sobą bogate doświadczenie i myślę, że warto o tym wspomnieć i przypomnieć, tak aby ludzie też mieli możliwość oceny, że kandydat jest dobrze przygotowany, ma za sobą duże doświadczenie. Byłem wicemarszałkiem województwa, byłem wiceprezydentem Koszalina, radnym Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Obecnie jestem radnym <clears throat> Klubu Prawa i Sprawiedliwości, radnym miasta Koszalina i jednocześnie pełnię funkcję kanclerza Uniwersytetu Szczecińskiego. Za mną ogromne doświadczenia. Wiem, jak należy postępować w samorządzie, wiem, jak należy postępować w sprawach dotyczących polityki i rozwoju Polski i rozwoju regionu. Pani minister bardzo mocno podkreśliła sprawy, które dotyczą Polski i tego, co się e, będzie dalej działo, jeżeli chodzi o program Prawa i Sprawiedliwości. Z całą odpowiedzialnością i z całą determinacją popieram ten program. Popieram program Prawa i Sprawiedliwości i będę go rzetelnie razem z posłami Prawa i Sprawiedliwości realizował. Razem wspólnie z rządem. Na pierwszym miejscu jest, tak jak pani minister powiedziała, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo szeroko rozumiane. To kulturowe, to edukacyjne, zdrowie, y, społeczno-gospodarcze. Można by tu te aspekty y, rozwijać. One są naprawdę dzisiaj skoncentrowane na bezpieczeństwie Polaków, Polek i Polaków, bezpieczeństwie y, niepodległej, demokratycznej i wolnej Polski. Także piętnastego października, szanowni państwo, oddajcie głos na listę numer cztery i na kandydata Andrzeja Jakubowskiego do Senatu, kandydata bez zarzutu. Podkreślam to z całą odpowiedzialnością, bo wiemy, że w przestrzeni parlamentarnej takie osoby się znajdują. Dla mnie bardzo istotne są e, działania dotyczące bezpieczeństwa przede wszystkim militarnego, o którym już pani minister wspomniała, czyli bezpieczeństwa, które gwarantuje nam wolność i niepodległość. I to e, dotyczy działań w obronie wojska, wzmacniania wojska, uzbrojenia. Jest to niezwykle e, ważna inicjatywa polskiego rządu, polskiego rządu Prawa i Sprawiedliwości. Podnoszenie e, procentu P K B e, budżetu państwa, jeżeli chodzi o wydatki na zbrojenia. Ale to nie tylko. Nie chcemy, aby e, rzeczywiście w Polsce pojawiła się druga Lampedusa. To jest niedopuszczalne. Stoimy na granicy, aby nie dopuścić do właśnie takiej sytuacji. Ale jeżeli chodzi o region, dla mnie istotne są sprawy zdrowotne. Dla mnie są istotne sprawy dotyczące szpitala, leczenia, dbałości o dzieci, dbałości o emerytów, rencistów, osoby, które mają różne przypadłości zdrowotne. Tu w tym momencie należy podkreślić <clears throat> również silne finansowe wsparcie dla szpitala w Koszalinie. Tak jak szpital w Szczecinku dostał wsparcie, taki koszaliński. Także tu widzimy absolutnie duże oddziaływanie i wsparcie, jeżeli chodzi o, o zdrowie. Takim moim pomysłem dodatkowym, który chodzi o zdrowie i bezpieczeństwo emerytów, osób starszych, jest pomysł budowania regionalnego centrum rehabilitacji, który by obejmował cały okręg sto, wszystkie powiaty, tak aby można było na bazie szpitali, dodatkowych miejsc zbudować to bezpieczeństwo dla tych osób. O tym bezpieczeństwie również pani minister wspomniała i to się wszystko spójnie, spójnie łączy. Jednocześnie chciałbym podkreślić bardzo ważną rzecz. Nie dajmy się oszukać Koalicji Obywatelskiej, nie dajmy się oszukać e, Platformie Obywatelskiej, jeżeli chodzi o niepowrócenie do e, Okresu wysokości emerytur, czyli przejścia w okres emerytalny sześćdziesiąt siedem lat. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do sytuacji, że obniżyliśmy po dużych perturbacjach i z tego społeczeństwo jest zadowolone. I jednocześnie należy wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy i ludzie o tym rozmawiają, pytają się mnie. Wprowadźcie emerytury stażowe. Wprowadźcie emerytury stażowe, będziemy na was głosować. I to też zrobimy. I w tym momencie warto podkreślić, obietnice Prawa i Sprawiedliwości, rządu Prawa i Sprawiedliwości nie są tylko obietnicami, one są konsekwentnie realizowane. Czyli zauważcie Państwo, jeżeli chodzi o drogi, o szpitale, wszystko jest konsekwentnie realizowane i widzimy, że Polska się zmienia, nasz region się zmienia. I jeżeli zagłosujecie Państwo za Prawem i Sprawiedliwością, zjednoczymy się pod biało-czerwoną, to możecie Państwo oczekiwać i być pewni, że Polska będzie nadal niepodległa, demokratyczna i wolna i będzie się bardzo dobrze rozwijała. Dziękuję bardzo.